A teraz spakuję paczkę dla widza Jasia. Jasiu zamówił lampkę Shibę. Oj, będzie mu mocno świeciła. Oraz głośnik Smile Slow Team. Następnie czapkę z daszkiem pomarańczową. I nawet zamówił puzzle Smilandia. Zamówił również nową grę Rzuć i Złap. Czy dasz radę złapać? I wlatują też nowe koszulki Smile Slow, nowa koszulka Patty X Team i nowa minka uśmiechnięta. I podkładka pod mysz Smilandia. Oraz nowa, duża poduszka Shiby z kością. Jasiu, jak ja mam teraz to spakować? Taką dużą paczkę zamówiłeś? Wpadaj już teraz na mój sklep smileslow kropka p l, a spakuję twoją paczkę na Dzień Dziecka. No nie, skończyły mi się robuxy, nie mam kasy, nie mogę sobie kupić premium, ani penthouse'a, ani V I P-a, nie mam. Lumi, <laughs> masz pożyczyć mi trochę?
Co się dzieje?
Robuxy, skończyły mi się, kasa, dasz mi? Proszę, pożycz chociaż.
Ale, ale ja też nie mam Robuxów. Jakby wszystko mi się skończyło, wszystko już wcześniej wydałam.
Co? O nie, nie mamy robuxów, nie mamy kasy. Dobra, czekaj, mam pomysł. Mam jeden pomysł, podejdźmy do mojej dziewczyny. Tutaj mieszka bogata Patty. Ona na pewno ma robuxy, na pewno ma kasę, na pewno nam da. Chodźmy i weźmy sobie, pożyczmy, tak? Ja chcę, tylko chcę pożyczyć.
Dobra, ona nam na pewno pomoże.
Czekaj, Patty, Patty, czekaj.
Hej!
Patty jesteś? Zadzwonię tutaj, okej, zadzwoniłem.
O, hejka!
Cześć Patty, słuchaj, słuchaj, mam problem, mam problem.
Siema!
E, ja chcę kupić Game Passy, chcę mieć najlepsze, chcę kupić muzykę, nowe auta, speeda, konia, wszystko. Ja chcę mieć wszystkie Game
Chcemy
Aha, no to
Passy.
wszystko mieć!
super!
Tak, z, razem z Lumi, patrz jak się cieszy.
To fajnie, że chcesz kupić.
I my potrzebujemy Robuxów, dasz mi, proszę.
Aha, co ja mam ci dać? Nie, no ja nie mam.
Albo pieniądze.
No, potrzebujemy, żebyś pożyczyła nam, no.
<laughs>
No ja nie mam, ja niestety nie mam.
Co? Nie masz? Jak to nie masz? Nie, to jest niemożliwe.
No, jakbym miała...
<laughs> Bardzo zabawne. Patty nie ma Robuxów.
E, co ty się ze mnie śmiejesz?
Nie, no Patty, ty na pewno masz Robuxy, bo przecież jesteś bogata.
To nie jest możliwe, że ty nie masz.
Mm, jakbym miała, to bym ci dała, ale nie mam.
Co? Nie chcesz nam dać ani pożyczyć, a ci oddam. Mogę ci oddać więcej.
No, nie dasz nam?
E, no cóż, no nie mam po prostu teraz, więc sorki.
No weź. Daj mi, daj mi, bo się wkurzam. Daj mi, słyszysz? Daj mi to, daj mi to.
Nie dam ci, nie, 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 nie. Idź sobie stąd.
Dawaj, dawaj, dawaj mi to, bo ci zaraz wezmę sam.
Idź stąd, bo zaraz dostaniesz tej miotły.
No daj nam te
Co ty będziesz na mnie krzyczał w moim domu?
Ała, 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 ała! Nie, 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 tylko nie zmioty!
Ale już!
Ała, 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 zmioty mnie wala!
Wynocha stąd! Nie będę pożyczać ci.
Ała, nie, nie. Dobra, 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 już wychodzę, już wychodzę, już wychodzę, już wychodzimy.
Do widzenia.
Ona nas wywaliła!
Jak mówię, że nie mam, to nie mam.
O nie, niby nie ma, ale ono to jest nie wierzę, ja jej nie wierzę, ja jej nie wierzę.
Zamykam drzwi.
Ja też jej nie wierzę.
Ona zamknęła, dobra, okej, ale słuchajcie, ona na pewno ma, tylko nam nie chce dać. A, dobra, to, to chodźmy do kogoś innego.
Czemu się nie chce podzielić?
O, tutaj mieszka jakiś Bolek.
O.
Ej, od niego weźmy e, kasę, pożyczmy. Dobra, podejdziemy.
Dobra, zapytamy go.
Halo, jest tu ktoś? Halo, o.
Halo, kto to tu przychodzi do mnie? Dzisiaj taki dzień, cześć.
Cześć, Bolek. Cześć, słuchaj, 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 ja potrzebuję po, po twojej pomocy. Chciałbym kupić sobie premium, Game Passy najlepsze, ale nie mam Robuxów, pożyczysz?
Eee, No i co? Ja nie mam też Robuxów.
Co? Nie masz w ogóle? Jak nie masz?
Nie mam Robuxów, nie, nie, nie.
No, na pewno, na pewno coś tu trzymasz w domu i na pewno masz jakieś pieniądze tu w domu
Na pewno jakieś masz.
Ej, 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 ale nie właź mi tutaj teraz do tego, do mojego domu, pozwoliłem ci?
schowane. Co? I nie, nie dasz mi, nie pożyczysz? To ja SmileSlow, nie wiesz, kim jestem?
No ale ja nie mam, to ja ci nie dam, no.
Ale my ci oddamy, no daj nam.
No nie, no nie... A, dawaj to, przeszukam to, przeszukam to, przeszukam to, na pewno masz w
Ale ja nie mam.
Ej, sprawdzimy szafki.
komputerze, w komputerze masz, w komputerze masz, na pewno, na pewno.
Nie mam nic, zostaw to, zostaw to, wyjdź stąd.
Mm, czekaj, tutaj zobaczmy, tutaj nic nie ma?
W łazience tutaj nie widzę nic. Nie, nie mogę nic znaleźć.
A, na pewno gdzieś schował, na pewno, na pewno gdzieś schował, na pewno gdzieś schował.
Nie wyłaź z mojej
Chowane ma gdzieś.
Ej, ej, nie wywalaj, ej, o, o, zostaw, zostaw, zostaw mnie, o nie.
ubikacji, odejdź stąd. Wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź.
A, wyrzuca, wyrzuca nas, a, dobra, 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 już idę, już idę.
Już stąd, wyjdź, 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 wyjdź.
O nie, kolejna osoba, nie chce nam nic pożyczyć, jesteśmy biedni. No nie mogę sobie nic kupić.
On nas okłamał, na pewno coś ma.
Na pewno oni mają w domu coś pochowane, jakie, jakieś yy, kasy, na pewno, na pewno oni mają jakieś sejfy czy coś i nam nie chcą dać, specjalnie to robią. Może czekaj, jeszcze tutaj ktoś mieszka. Hmm, tutaj mieszka Lumi, a tutaj Domini. O, Domini może dam na, no okej, Domini, weźmy go, poprośmy.
Dobra, zobaczymy.
Poprośmy go może tak by bardziej, weźmy na przykład, połóżmy się dla niego, albo czekaj, może pełzanie, tak, że pełzam, o dobra, o patrz. Yy, ale jestem biedny, <laughs> pomocy Domini, jest tu ktoś, halo. Zadzwoń, zadzwoń.
Co to za hałasy?
O, dzień
E?
Ale...
Co ty robisz w moim domu?
dobry, jestem... P- Królu, szefie, szefie złoty, potrzebuję kasy, pieniędzy, pożycz mi, proszę.
Kłaniamy się przed tobą,
Szefie
Na
daj nam
złoty.
co ci pieniądze? Jesteście głodni?
Robuxów.
Nie, nie jestem głodny, chcę kupić sobie premium V-pasy i tak Game Passy i tak dalej. Proszę, daj.
Chyba sobie żartujesz, potrzebuję pieniędzy na studia. Wynoś się stąd, jeden z drugim.
Co? Nie, nie, nie rób mi nic.
Nie, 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 nie wyrzucaj nas! Nie, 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 nie,
No nie. O,
Dostaliście kiedyś
nie.
o.
kluczem? Mówię ostatni raz.
Aaaa! Ała! Uciekaj, uciekaj! On
Dobra,
Won stąd,
ma klucz.
wychodzimy!
już!
No nie, nikt nam nie chce pożyczyć, nikt nam nie chce dać kasy. Oni mówią, że nie mają, a na pewno coś mają, na pewno coś tu skrywają.
Okłamali nas wszyscy w tym mieście!
Wiesz co, przyjdziemy tu w nocy.
Jak oni tak mogli?
Mam pomysł, przyjdźmy tu w nocy, gdzie się ściemni i jak ich nie będzie w domu, albo będą spali, to wtedy weźmiemy sobie sami. Przyjdziemy, a tutaj się przyszykujemy.
Uuu, dobry pomysł!
Chodź, chodź, Lumi. Okej, tutaj się schowamy, tu się schowamy i tu się przebierzemy. Za tą właśnie ścianą, żeby nas nie widzieli. Tutaj nas nikt nie widzi. O, tu jesteśmy schowani, tam są domy w oddali. I teraz bierzemy i się przebieramy. Dosyć, koniec tej zabawy. Bierzemy teraz, patrzcie, co ja teraz wezmę. To wezmę. O, tak jest. Weźmiemy sobie jeszcze do włamania, to sobie jeszcze weźmy. Dobra, jakieś klucze, żeby się włamać. O, to sobie wezmemy młotek, tak żeby rozbić szybę, żebyśmy rozbili szybę.
Różne narzędzia.
Dobra, to weźmy sobie łopatę, żebyśmy to przekopali. Te wszystkie rzeczy pomogą nam, żebyśmy ich okradli. <laughs> Tak, tak, zrobimy to.
Uuu, zdobędziemy kasę.
Klikajcie, widzowie, zobaczymy, czy nam się uda. Zostawcie łapeczki teraz, bo tutaj piszę, patrz, łapka w górę. Widzowie, kliknijcie łapeczkę, no weź jedną tutaj opisa. Ej, co jest, znikła mi łapeczka. Poczekaj, uwaga, wpisuję łapka w górę, łapka w górę, teraz klikajcie. I pamiętajcie też jeszcze o jednym, czekaj, czekaj i subik, jeszcze subika zostawcie i wpadajcie na sklep smajslo kropka p l, gdzie są nowe koszulki SmileSlow Team. Wleciała też minka uśmiechnięta i uwaga, nowa poduszka Shiby. Ej, tego jeszcze nie było. Wam szybko pokażę, coś jest nowego. Z okazji Dnia Dziecka wprowadziliśmy nową poduszkę, gdzie Shiba leży sobie na kości. Zobaczcie, jaki słodziak. Leży sobie na kości i poduszka jest bardzo mięciutka, bardzo, bo jej. Jest bardzo długa i duża. Wpadajcie, poduszki już mam, wy możecie też mieć. Oczywiście też zegar, który odmierza czas. Nowe rzeczy, link w opisie smajslo kropka p l. O, tutaj będzie Shiba se leżała, patrzcie, o, elegancko se leży, a my będziemy sobie ukradali teraz. Kradli na potęgę w Roblox. Okej, no to weźmy w takim razie się przebierzmy teraz. Wpisuję tchiew złodziej po angielsku. O, to się przebiorę, tak, tak, tak. No to weźmy sobie, zmieńmy jeszcze. Dobra, tu sobie zmieńmy. Dobra, jeszcze czapeczkę dodajmy jakąś. Tchiew, złodziej, okej. I teraz dajmy na przykład taką czapeczkę. Hmm, taką wezmę sobie, o. <laughs> Patrzcie, jak ja wyglądam. Ej, ty masz lepszą.
Ej, wyglądamy jak bliźniaczki złodziejki!
Dobra, dobra, jakie bliźniaczki? Nie jestem bliźniaczkiem. Dobra, bierzmy te rzeczy.
Ale tak ładnie wyglądamy razem.
I teraz, teraz czekamy na noc. Okej, idziemy sobie się przespać. Na razie weźmiemy sobie łóżko. Idziemy się na chwilę przespać, żeby tu wrócić w noc na Brookhaven. Bierzemy łóżko i idziemy spać. Widzimy się w nocy, a jeden na poduszce.
O,
Ale fajnie się spało. O, dobra, już jest noc. Okej. Lumi, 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 wstawaj, wstawaj.
o, słodkie kotki.
Wstawaj, szybko, wstawaj. To jest pora, to jest pora, to jest pora.
O, ponczusie.
Czekaj, bo cię zaraz z łopaty walę. Albo z...
O, o, hej, y, już, już nie śpię, już nie śpię.
A masz, a masz. Zaraz cię walę. Dobra, no. O, już nie śpisz, dobra. Okej, jest noc.
O, ale miałam sen.
Nie idziemy teraz, tylko spaliśmy w dzień, zabieramy nasze te rzeczy, zabieramy je i idziemy ich okraść jako złodzieje. Zdobędziemy dużo pieniędzy, obkradniemy wszystkich i nikt o tym nie będzie wiedział.
<laughs> Ale super plan.
Haha, tylko wy widzowie wiecie, bo to jest w nocy robione, więc nikomu nie mówcie, że jesteśmy złodziejami na Brookhaven.
To tajemnica.
Tak, tak, nie mówcie. Dobra, idziemy teraz tutaj e, z boku, zgaśmy teraz latarkę, weźmy, dajmy takie pełzanie, że się pełzamy, albo takie oskrywanie, skrywanie, że podchodzimy tak bokiem. Dobra, idziemy teraz tędy. Chodź, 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 uważaj, uważaj. Dobra, podbiegniemy tutaj od tyłu, od tyłu sobie. O, tu szybko.
Za moim domkiem.
Dobrze, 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 idziemy od tyłu, żeby nas nikt nie widział. Okej, teraz tu możemy przejść, patrzcie, teraz tu przechodzimy, tak, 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 tak. Czekaj, i tu możemy patrzeć.
Nikt nas nie widzi.
Tak, nikt nas nie widzi. I jeszcze dajmy teraz tutaj ukryj. Idziemy bardzo tajemniczo. Może pierwsze rzucimy się na Patty, albo może na niego od razu. Ej, może na niego, wejdźmy do niego, wejdźmy do niego, zobaczymy, jak tutaj będzie.
Dobra, zobaczymy, co u niego jest.
Czekaj, chodź, chodź, chodź tutaj, chodź, za telewizor się skrywaj, za telewizor.
Dobra, dobra, chowam się.
Ej, czekaj, czekaj, widzę go. On jest tam, on tam jest.
Ale dobre kiełbaski. Mm.
On jest sobie na dworzu, zrobił sobie grilla wieczorem. Grilla sobie zrobił.
Nie ma go w
To jest dobry pomysł, żebyśmy weszli po cichutku. Tylko powoli, powoli, powoli. Wezmę młotkiem w to walnę. Czekaj, jak taki złodziej, uwaga. Pum, pum, żeby to rozwalić. Dobra, nawalam, nawalam. Okej, teraz tu uwaga, uwaga i przechodzimy.
O, działa!
Cicho, cicho, ostrożnie, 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 dobra.
Otworzyło się.
Tutaj schowaj się, tak, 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 idziemy, podchodzimy.
Chowam się, chowam się.
On jest tutaj, patrz, on sobie robi gryla. On sobie zapalił y, sobie ogień i grilluje, patrzcie. Jest dosłownie na
Ale
Oj, sobie
zewnątrz.
fajnie, cieplutko.
siedzi w ogrodzie.
Okej. Cicho, cicho, idziemy teraz tutaj.
Mm.
Szukajmy jego sejfu. Szukajmy, żeby go obrabować.
Dobra.
Gdzie on tu może mieć? Czekaj, pod łóżkiem?
Ja tutaj przeszukam łazienkę.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma. W łazience tutaj, czekaj.
Nie, nie było nic tam.
Tutaj też nie ma, tylko komputer jest wyłączony. Teraz musimy znaleźć tam, gdzie on trzyma pieniądze. Tylko pamiętajcie, że każdy dom może mieć gdzieś inaczej skrywać, bo każdy dom na Brookhaven się różni. Będzie ciężko. Nawet tutaj sprawdzasz? <laughs> Serio?
Tak, nawet w kominku, no wszędzie trzeba zobaczyć.
<laughs> Nawet w kominku ona sprawdza. Dobra, idziemy dalej, czekaj, wejść tu.
Ale nie ma tu nic, może na górę trzeba.
Hmm. Chodźmy na górę, musimy wjechać windą. Okej, wjeżdżamy windą, dobra. Okej, wjechaliśmy. I teraz sprawdzamy tutaj, może coś ma. Nie, na balkonie nie ma. Dobra, idziemy dalej, może tutaj coś, coś będzie miał.
O, jego sypialnia, może tu coś będzie.
Czekaj, może coś, coś, coś tutaj, uwaga. Tu coś będzie miał? Nie, nie ma.
O nie, a to jest idealne miejsce na sejf, ale nie ma.
Szczoteczkę mam jakąś tutaj. <laughs> Szczoteczka jest jakaś.
Nie, no szczoteczki nie potrzebujemy.
W kiblu? Yy, ja nie będę nurkował.
O, właśnie, albo pod prysznicem?
Ja nie będę nurkował do kibla.
Yy, nie, nie, nie widzę nic.
Yy. No, to czekaj, może to sprawdzę, uwaga, czekaj.
Dobra, dobra, zobaczmy.
Yy. <laughs> Jest coś tam w kiblu, bo nic nie widzę, a ty widzisz?
Nie, nic nie widzę.
<laughs> Dobra, nic, nic nie ma, nic nie ma, to, to chyba nie był dobry pomysł.
<laughs>
<laughs> Chodźmy sprawdzić gdzieś indziej. <clears throat> Tutaj było to...
Trzeba wszystko przeszukać.
Nie było tam nic w środku, dobra, może tutaj gdzieś... Czekaj, no gdzie on ma pieniądze? No nigdzie nie ma pieniędzy, tutaj też nie ma, z tej strony też tutaj nie ma, tu też nie ma. No co jest? Nigdzie...
Nigdzie nie ma sejfu?
Ej, no nigdzie nie ma pieniędzy.
Co jest?
O nie, teraz najgorzej.
Gdzie one są ukryte?
On tam na dole jest. Czekaj, może tutaj gdzieś na balkonie, może tu. Nie, tutaj? Nie, też nie ma. Hmm, może z tej strony. Nie, no tutaj też nie ma. Ej, na dachu też nie ma.
Nigdzie nic nie ma. Może ma gdzieś jakąś mapę tego domu.
No gdzie on to schował? Gdzie on to schował? Czekaj, on jest tam na dole? Jakiego fajnego gryla on sobie robi? Ulala, i se siedzi, a on nawet nie wie, że jesteśmy...
A, muszę iść po kiełbaski, bo mi się skończyły już.
Co? O nie!
Mm.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Poczekajcie. O, dobra,
On wraca do domu.
Szybko, szybko!
tutaj. Pyk, pyk.
Skrywaj się, ukryj się, ukryj się, ukryj się, ukryj się, ukryj się. Dobra, dobra, dobra.
Ciekawe, czy jeszcze mam jakieś w lodówce.
On jest na dole, on jest na dole, nie może nas zobaczyć, to jest najważniejsze, nie może nas zobaczyć.
O. O.
Nie może nas zobaczyć.
Musimy być mega cicho.
Muszę zajść do pokoju do siebie na górę.
Czekaj, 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 on idzie, on idzie.
Idzie na górę.
O, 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 on wszedł, dobra, my tu się skrywamy.
O, dobra, y, idę do pokoju.
Jest, wszedł!
Dobra. Mm, muszę zmienić poduszki, bo chyba mam już takie stare.
Wszedł, jest, dosłownie. Patrz, nie widzi nas, tu my jesteśmy tu na dole, a on tam jest.
Mm.
Jo.
O, tu z dołu widać grilla fajnie, fajnie. Zobaczcie, jaki widok dzisiaj ładny w horyzont.
Ja. Nie widzi nas, nie widzi nas. Dobra, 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 chodź tutaj, przejdź tutaj troszeczkę.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra. Okej, idzie, uważaj, uważaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź.
Idę na dół.
Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Dobra, okej, nie widział cię. <gasps> Poszedł, nie widział cię. Jo, ale byli, było blisko, ale było blisko. Ja.
Dobra, udało nam się, idziemy dalej, szukamy dalej, poszedł na dół. Dobra, musimy szybko, on prawie nas zobaczył, jakby nas zobaczył, to byłoby po nas.
Ale gdzie to może być? No wszystko przeszukaliśmy.
Hmm. Może, ej, czekaj, może coś tutaj, w ścianie może coś tutaj jest. Zastosujmy łóżka. Teraz mam pomysł, abyśmy łóżkami postawili i nurkowali w ścianach. Na przykład tutaj postawimy łóżko w ścianie i wejdziemy do ściany. Patrz, uwaga, wchodzę i teraz próbuję, czekaj, czekaj, bo jest taki sposób na Brookhaven. I teraz próbuję przejść. Oj, coś, coś tam jest, coś tam widziałem! Coś tam widziałem.
Widziałeś coś tam? Dobra, to może tutaj, z tej strony.
Widziałem coś tam. Uwaga, wchodź, wchodź, no. Dobra, dobra, uwaga, Lumi tam wchodzi.
Ojej, ale ciężko.
Ciężko, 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 uwaga, czekaj, trzeba jakoś to wejść. Postawić trzeba to łóżko, żeby tutaj się przedostać. Uuu, o, coś tam... <gasps> Coś tu jest skryte, widzę, tam... Ała, wywaliłem się. <laughs> Musimy jakoś odpowiednio postawić łóżko, żeby one... Weź teraz schowaj, czekaj, żeby to łóżko było odwrotnie. Eee, czekaj, weź schowaj to łóżko, żeby to było inaczej łóżko. I teraz tu postawię.
Dobra, dobra, trzeba lepiej dać jakoś.
Dobra, dobra, jakoś inaczej łóżko musimy postawić. Czekaj, mam pomysł. Mam pomysł, że je dam tutaj, okej. I teraz z tej strony. Hu, hu, no jakoś to się przechodziło przez te ściany. No na pewno da radę, na pewno da radę.
No musimy jakoś się przycisnąć.
O, udało nam się tak postawić łóżko i teraz wchodzę na to łóżko, uwaga, i jestem! <gasps> Patrzcie na to, przechodzę przez ścianę, teraz jestem w połowie ciała i teraz mogę przez to przejść. Uwaga, uwaga, wchodzę i hops, jestem, tu miał safe! <gasps> To tutaj on skrywał, to tutaj są pieniądze, a mówił, że nic nie ma. O, to jeden kłamczuch.
A on ma tu sejf ukryty.
Uwaga, otwieramy. Otwieramy teraz go, otwieramy, czekaj, teraz musimy go jakoś rozbroić. Czekaj, czekaj, jak to kliknąć? O, jakiś kod trzeba tu wpisać, dobra.
Trzeba go rozwalić!
Z młotka, z młotka go, z młotka go pukamy. Rozwalamy, rozwalamy po cichu. I jest, mamy, otworzyło się!
Ale kas!
Jest! Jest, mamy ile kasy. Tak, miał kasę, miał kasę. I bierzemy i zabieramy. Tak jest. Bierz, zapakuj cały worek. Lumi, będę ci podawał. Bierz cały worek, zapakuj. Dobra, podaję teraz. Będę to wyciągał, te pieniądze i teraz ci dawał. Uwaga, uwaga, dobra, daję ci wszystko do pieniążku. I do, do worka zapakuj, do worka całego. Weź, wyciągnij worek.
Dobra, wszystko biorę do torby.
Dobra, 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 wszystko, patrzcie, o, ale kradniemy. Okej, tyle nam wystarczy. I teraz idziemy, kasę mamy.
Cała torba
I teraz uciekamy. Ej, tu jest jakiś przycisk, kliknę go. Uwaga. Wow, otworzyło się!
O, otworzyło się!
<gasps> Jo! Ej, to było mega! To było mega ciężkie do zrobienia, ale to była skrytka, ale my to zrobiliśmy jako najlepsi złodzieje!
Udało się nam!
Najlepsi złodzieje!
Wow! Ej, chyba musimy uciekać!
O, zostawcie łapeczkę w górę, widzowie! Pamiętajcie o moim sklepie smajso kropka p l, z okazji Dnia Dziecka są wielkie promocje na wszystkie rzeczy. Pamiętajcie, wpadajcie, czekam na was. Dobra, a my idziemy, chodź, Lumi, chodź, idziemy na dół teraz.
Musimy chyba uciekać już.
Ja, dobra, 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 uciekamy, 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 skradamy się, skradamy się, dobra, dobra. Idziemy teraz tu, wychodzimy powoli, cichutko, powoli, cichutko, dobra, dobra, dobra. I jest, nikt nas nie zauważył. I teraz szybko tutaj w bok, <laughs> haha, ukradliśmy go, ukradliśmy go. I teraz biegniemy na prawą stronę, tutaj, dawaj. Jest, ale kasa, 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 teraz idziemy do Patty.
Ale jesteśmy bogaci!
Chodź, obrobimy ją! Teraz jej dom będzie nasz. O, czekaj, wezmę tutaj latarkę sobie, lornetkę. O, widzę Patty, jaka bogata, ona ma kasę, rozmawia przez ki- z kimś.
Mhm, dobrze, tak, tak, już zaraz będę.
Patrz, normalnie ma. Czekaj, podejdźmy bliżej.
Mhm, tak, tak, jadę.
Podejdźmy bliżej, chodź tutaj z boku, jest, chodź, chodźmy z boku, żeby nas nie zobaczyła.
Biegnę, biegnę.
Okej. O nie, wpadłem w dziurę! A, wpadłem w dziurę, nie skacz tutaj. O, o, najgorzej, muszę jakoś tu teraz wyjść. Okej, jestem, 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 dobra.
O, dobra, chodź, chodź, chodź tu do mnie, no.
Dobra, uwaga, patrzę, patrzę na nią. Dobra, ona tam stoi, jest, widzę ją, widzę ją, widzę, idzie. Ej, czekaj, ona wskoczyła do wody? Ej, co jest, co jest? Ona, ona pływa. Ej, nie ma, zniknęła.
Ale czemu?
Ej, czemu ona tam pływała?
Czemu pływa w basenie ubrana?
Ej, zaraz, zaraz, znikła, nie ma jej. Którędy ona wyjdzie, ciekawe.
Nie ma jej w basenie?
Czekaj, chodź tu, kryj się, kryj się, Lumi, kryj się.
Dobra, teraz mogę jechać.
Co? Ej, czekaj, czekaj.
O!
Wyciągnęła pieniądze z basenu, ale jak to? Przecież byłyby mokre. Jak ona wyciągnęła pieniądze z basenu? To jest niemożliwe. Jak ona to zrobiła? Ej, dobra, to jest...
Ej, musimy sprawdzić ten basen, co ty na to?
Dobra, dobra, ona gdzieś, czekaj.
Dobra, zamykam dom.
Okej, ona zamyka dom. O, o, na kłódkę zamknęła. O, nie najgorzej.
U, u, a może jakoś tym ogrodem wyjdziemy?
Zakluczyła dom i teraz, e, czekaj, gdzie ona idzie? Czekaj, czekaj, gdzie ona? Ona jedzie autem, dobra, ma Lambo, wiedziałem, że ona jest bogata, ma dużo robuxów, ma dużo.
Ona ukryła kasę przed nami.
Uważaj, uważaj, jedzie tutaj. Chodź, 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 chodź z tej strony, chodź tutaj, szybko przeskocz. A nie widziała, okej, przejechała. <laughs> Przejechała i sobie pojechała.
Papa, ty.
Teraz my możemy wejść, możemy wejść do domciu. Okej, ale czekaj, czekaj. O nie, zamknęła, nie możemy wejść. No nie, zamknęła dom na klucz.
Nie wiem, może jakoś zamek. Radę.
Mm, no spróbuj, próbuj, próbuj przekluczyć. Ale nie, jest, jest ciężko.
Mm, próbuję.
Musimy znowu przez łóżko przejść. Musimy postawić łóżko i spróbować łóżkiem przejść przez ścianę. Uwaga, czy da radę? O nie, będzie to ciężkie. Jakoś trzeba dobrze to postawić, żeby tam się dostać. Hmm, czekaj, próbujmy, próbujmy, próbujmy. Z tej strony. Ojej, ciężko jest, czekaj, może tu przez to, widzicie, to jest jedyny sposób na wejście, na wejście do kogoś. Może postawię to przez szybę. Uwaga, uwaga, przez szybę da radę?
O, może przez szkło. Dobrze mówisz.
Przez szkło? Czekaj, da radę? Nie, tak nigdy nie robiłem, chyba nie. Chyba przez ścianę to tak zawsze, zawsze dało radę. Uuu, pff, musi przejść to, uuu, jakoś to trzeba postawić. O jest, chyba dobrze położyłem. Dobra, uwaga, wchodzę. Jest, jest, jestem, patrzcie, ju, ale dało ty czadu.
Próbuj.
I nawet, patrzcie, nawet to nie nam nic, nie, <laughs> nie powstrzymało nas. Przeszedłem, przeszedłem, teraz twoja kolej. Ilu mi przeszła?
I przyciskam się. O!
Jesteśmy, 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 hahaha.
Udało się.
Dobra, okej, idziemy sprawdzić jej dom. Chodźmy, sprawdzimy, gdzie ona może tu mieć safe. Poszukajmy. Hmm, tutaj nie, z tej strony. O, ja bym chciał mieć takie Game Passy, a ja takich Game Passów nie mam.
Tu jakieś nuda.
Ej, ja chcę mieć, widzowie, tylko jestem biedny. Wbijajcie na moją grupę SmileSlow Team. Ej, możecie z nami tam pograć. W ogóle czekałem też na, na was koszulki fajne, które mam na grupie Robloxowej. Link macie w opisie, tak samo są nowe koszulki Patty X Team. Ej, w ogóle Patty koszulka wleciała na mój sklep, patrzcie, różowa. I tak samo moja pomarańczowa i tak samo czarna SmileSlow Team, którą ja tutaj teraz mam, patrzcie. SmileSlow Team, dołączcie do mojego teamu, link macie w opisie do mojego sklepu smileslow kropka p l. Dobra, a teraz idziemy. Okej, weźmy w takim razie.
Tutaj nic nie było, nic tu nie widać.
Tutaj, tutaj nic nie ma, tutaj w lodówce? Nie, no nie mogę otworzyć. Zamknięte ma. A tutaj nic nie, w kiblu ja już do kibla nie sprawdzam. <laughs> Do ja już kiblu nie sprawdzam.
Nie, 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 już tam nie patrzymy.
Dobra, idziemy do góry, może tu po schodach zobaczmy, coś tutaj będzie. Hmm, tutaj też nic nie ma.
O, ale ma dużo pokoi, jaka to jest chata.
Tutaj też Nic nie ma w prysznicu, też nic nie ma. Okej, bądźmy ostrożni, ona tam pojechała, nie wiadomo kiedy ona przyjedzie. Musimy się pospieszyć.
No właśnie, nie wiadomo ile czasu mamy.
Ty, no nie wiem, ej, no nie ma tutaj nigdzie sejfa. Gdzie w tym domu są sejfy? No nie wytrzymię. O, tu jest!
Ej!
Jest, znalazłem, dobra, let's go. Dobra, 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 ale teraz trzeba jakoś go, o, o, trzeba go jakoś wysadzić. Może podłóżmy bombę, żeby się wysadził.
Ej, bomba to jest dobry pomysł, tylko będzie trochę głośno.
Ja teraz inaczej, inaczej to podłożymy, tak, tak, inaczej to podłożymy. Damy teraz coś takiego. E, o, tutaj, patrzcie, uwaga, uwaga. I to podłożymy. trzy, dwa, jeden, podkładam.
Uuu, uwaga!
Dobra, i uwaga, uwaga, odsuń się, odsuń się, odsuń się. I trzy, dwa, jeden i... BOOM! Jest, walnęło!
Ole...
<laughs> O nie, lasery ma jakieś jeszcze, serio. No ale to nic nam nie szkodzi na przeszkodzie.
Ej, co jest?
Uwaga, jest, wziąłem, patrz, wziąłem! <laughs> Haha! O, o, ochrona mnie wykryła. O nie, jakiś alarm, jakiś alarm dzwoni! Uciekaj, jakiś alarm, Pypka!
A może szybko na dół do tego basenu?
Szybko, szybko, uciekaj! Jeszcze do basenu, do basenu, bo Pypka alarm! Alarm głośno wyje, alarm głośno wyje! O, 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 szybko nurkujmy do basenu!
Co robimy?
Schowajmy się do basenu! Okej, jesteśmy w basenie.
O nie, ktoś okradł mój dom, dostałam powiadomienie!
O, o, Patty, Patty, tutaj już...
Alarm w moim domu?
Jedzie Patty! Czekaj, szybko musimy znaleźć, ale...
Muszę szybko wrócić!
Gdzie tutaj coś jest?
Tu w basenie nic nie ma! Ej, zaraz, tu czemu tu nic nie ma w basenie? Jak tu teraz szukaj?
Ej, tutaj jest jakieś przejście!
Może jakiegoś tajnego... Co jest? Znalazłaś coś? Jo, co to jest? Dobra, wpływam, wpływam, wpływam. Faktycznie, było przejście!
Co to jest za pokój?
Jo, ile kasy! O, jesteśmy bogaci!
Ile złota!
Tak, ona ma... A mówiła, że nic nie ma. Ona kłamała, ma jest bogata, ma bardzo dużo kasy. Tak, bierz wszystko, kop, kop.
Dobra, zabieram to wszystko!
Kopiemy wszystko, zabieramy. Będzie to nasze, bierzemy cały worek pieniędzy. Patrzcie, jak będę bogaty.
Ale będziemy nadziani!
<laughs> Wszystko jej zabieraj. To też weźmy, to też jej weźmy. Tutaj weźmy jej.
Co wy tu robicie?
Yy...
Złodziejaszki, mam was!
O, o. Yy, Patty?
Majslu, to ty?
Nie, to nie, to nie ja, to nie ja, to nie ja.
Lumi?
Nie!
To nie ja.
Co wy tutaj robicie? Czy wy właśnie mnie okradacie?
Nazywam się Stefan, a to jest Angelika i jesteśmy... Yy, yy, yy.
Nie kłam, SmileSlow, wiem, że to ty, a to jest Lumi!
O nie, żart...
Znam was! Rozpoznaję!
Okej, żartowałem. Yy... A uciekaj w nogi!
Czy wy mnie właśnie okradacie?
A, uciekaj, uciekaj, uciekaj w nogi, w nogi, w nogi!
Ej, stójcie, oddawajcie moje pieniądze, co wy robicie?
<laughs> Uciekaj do auta jej!
Goni nas, goni nas!
Szybko chodź tu, wsiadaj!
Oddawajcie moje pieniądze, moje auto!
Uciekamy! Haha!
Jedź tym autem szybko!
Szybko uciekam! Wezmę speeda, wezmę speeda! sto pięćdziesiąt daję, bo to jest szybkie Lambo!
Oddawajcie!
Dawaj prędkość, dawaj!
Przyspieszenie, jedziemy! Rura! Fuh, uciekliśmy! Mamy, mamy auto Patty, patrzcie, Patty Smile, to jest Lambo jej.
Ale mamy furę!
Jesteśmy bogaci! Woohoo! Jesteśmy bogaci! Mamy pieniądze, worek pieniędzy, Lambo, no to sobie wzięliśmy sami. <laughs> Haha! Kto chce dołączyć do naszej ekipy złodziejaszków na Brookhaven? Wpadajcie na moją grupę SmileSlow Team, link macie w opisie i razem wspólnie będziemy grali. A teraz spakuję paczkę dla widza Jasia! Jasiu zamówił lampkę Shibę. Oj, będzie mu mocno świeciła. Oraz głośnik SmileSlow Team. Następnie czapkę z daszkiem pomarańczową. I nawet zamówił puzzle Smilandia. Zamówił również nową grę Rzuć i Złap. Czy dasz radę złapać? I wlatują też nowe koszulki SmileSlow, nowa koszulka Patty X Team i nowa minka uśmiechnięta. I podkładka pod mysz Smilandia. Oraz nowa, duża poduszka Shiby z kością. Jasiu, jak ja mam teraz to Pakować taką dużą paczkę zamówiłeś? Wpadaj już teraz na mój sklep smajslo kropka p l, a spakuję twoją paczkę na